Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. Pozdrawiam Was z takiej pięknej łąki. Zobaczcie, jaki piękny tutaj krajobraz, taka piękna przyroda. I można powiedzieć szczerze, że jest to mój pierwszy film kręcony dla Was w tym roku. W ten sposób, że siedzę na trawie. Można powiedzieć, leżę sobie na trawie. No i podziwiam właśnie takie piękną tu przyrodę. Tam jakiś orzeł czy myszołów lata, poluje. Piękny las. Co prawda z daleka hałasują samochody, bo tu jest przelotowa trasa S sześć. Ale to nic. Od czasu do czasu tu przejedzie jakiś fajny pociąg. No. I słuchajcie, w dzisiejszym filmie taki będzie film rowerowy. Dawno nie było nic na moim kanale na temat rowerów. I dzisiaj będzie o bagażnikach do roweru. Jeżeli ktoś z Was ma jakiś rower typowo miejski, jakiś typowo turystyczny, no to zawsze producent w jakiś tam bagażnik ten rower wyposaża. A jeżeli na przykład kupicie rower typowo górski, jak to się mówi M T B, albo teraz te nowe rowerki bardzo popularne, które się coraz bardziej zaczęły robić, tak zwane fat bike'i, tak zwane grubasy na grubych oponach, gdzie można takim rowerkiem po prostu w każdy teren wjechać, no to niestety te rowery nie są wyposażane fabrycznie w bagażnik. Na pewno ktoś z Was powie, ale przecież bagażnik w rowerze takim to obciach. No, tylko tak może powiedzieć osoba, która, jak to się mówi, tym rowerem jeździ wokół komina albo wokół bloku, tam gdzie mieszka, i nigdy rowerem nie była w jakiejś takiej dłuższej wycieczce całodniowej, bo nawet jeżeli mamy się tylko w zamiar wybrać jakieś dwadzieścia trzydzieści kilometrów w trasę, no to i tak, nawet jak się zrobi ciepło, to żeby ściągnąć bluzę dresową i gdzieś ją zawiesić, no wiadomo, zawsze można powiesić na kierownicy, ale nie jest to wygodne. No i ta bluza nam się po prostu tam za chwilę ubrudzi od przedniego koła i tak dalej. Więc bagażnik jest w takich wypadkach bardzo potrzebny. I powiem wam, że mimo tego, że większość ludzi, co gdzieś jeździ sobie gdzieś w trasę i zamierza sobie kupić jakiś bagażnik, to jak się pojawią w sklepie, no to małe rozczarowanie, bo wybór bagażników do rowerów jest bardzo ubogi. Właśnie do takich rowerów M T B.
potocznie nazywanych górskich. Miałem kiedyś taki bagażnik, no był fajny, bo można powiedzieć z kompozytu, czyli z plastiku. Miał głównie elementy plastikowe, jakiś tam element metalowy, no ale nie miał tej takiej tak zwanej sprężyny metalowej, tylko miał jakieś takie gumowe sznurki, jak to się mówi, zapomniałem jak to się na to mówi, ale wiecie o co chodzi, takie gumki. No nie było to dobre rozwiązanie. Najwyższy czas może pokazać moje inne rowerki, które są wyposażone w bagażnik fabryczny.
Pokażę Wam kilka moich rowerów z kolekcji i bagażniki fabryczne, jakie w nich są. Tutaj mam rower norweskiej firmy D B S. O, taki może mało popularny, mało spotykana firma w Polsce. No i zobaczcie, tutaj jest naprawdę porządny bagażnik. Naprawdę porządny bagażnik fabryczny. Mocna sprężyna. Więc taki tutaj jeden bagażniczek w moim rowerku. Kolejny rowerek niemieckiej firmy, wyprodukowany w Kolonii, rower Lincoln. No, już taki zabytek, <laughs> bardzo fajny. I tutaj też on ma fabryczny bagażnik, ale tutaj ten bagażnik jest niklowany, więc już w ogóle jest już niespotykany w tego typu nawet fabrycznych bagażnikach obecnie w rowerach. Mocna sprężyna, więc naprawdę stara, porządna robota. Rower Jubilat dwa. Tak wygląda właśnie bagażnik fabryczny w Jubilacie dwa. Tak to wygląda w oryginale, jak fabryka dała bagażniczek.
Ostatnio udało mi się dorwać, jak to się mówi, bardzo fajny bagażnik aluminiowy, który będę chciał właśnie zamocować w tym rowerze. Więc w dalszej części filmu pokażę Wam ten sam bagażnik, jak on wygląda, a następnie zamocuję go do tego roweru i sami ocenicie, czy to był mój dobry zakup, czy może niedobry.
A teraz Wam pokażę ten bagażnik, który zakupiłem właśnie do tego mojego roweru. Powiem Wam, że szukałem, rozglądałem się za konkretnym, fajnym bagażnikiem i powiem Wam, że chyba mi się udało kupić coś za dobre pieniążki, dobrze wykonane. No i spełniające moje oczekiwania, jeżeli chodzi o taki bagażnik. Bagażnik jest wykonany w całości z aluminium. Waga tego bagażnika niecały kilogram, dokładnie dziewięćset sześćdziesiąt pięć gram. No wiem, że zawodowcy jeżdżący w jakimś tam kolarstwie górskim powiedzą kilogram?
Przecież kilogram to jest bardzo dużo, żeby zwiększyć wagę roweru. No, słuchajcie, coś za coś. Jeżeli ktoś chce mieć bagażnik, na który sobie zabierze jakieś jedzenie tam w daleką wycieczkę, czy zamocuje tutaj, zobaczcie, widzicie? Tutaj możemy sobie włożyć jakąś bluzę. No to coś za coś. No to niestety kilogram. Jest to bardzo dużo, można powiedzieć, jeżeli chodzi o obciążenie roweru. Ale to jest nic w porównaniu z tym, jak za pomocą takiego bagażnika nasz rower staje się bardziej użytkowy. Możemy sobie pojechać na jakąś długą wycieczkę, zabrać jakieś tam sakwy rowerowe, do których zapakujemy jedzenie, jakieś inne tam rzeczy, które nam się po prostu w całodniowej wycieczce rowerowej albo nawet kilkudniowej wycieczce rowerowej przyda. Tutaj ten bagażnik, zobaczcie, z boku ma takie pałąki. Te pałąki służą do tego właśnie, jeżeli zamocujemy sobie jakieś właśnie sakwy rowerowe, to nam taka sakwa nie będzie się obcierała o koło i tak dalej, więc producent pomyślał nawet pod tym kątem. Ten bagażnik rowerowy jest mocowany na tak zwaną sztycę, czyli rurkę podsiodłową. Zobaczcie, widzicie? Oprócz tego tutaj mamy takie podkładki gumowe. Możemy regulować na sztycę podsiodłową od dwóch i pół centymetra średnicy do trzech centymetrów i ewentualnie tymi gumami możemy sobie tam dopasować tak, żeby to było ok. I oprócz tego na koniec musimy tutaj dociągnąć takimi śrubami na imbusa, czyli każdy zestaw rowerowy bez problemu, w komplecie są takie. Od razu Wam mówię, ważna rzecz. Jeżeli zamocujemy to na sztycę, to musimy ładnie to spasować za pomocą tych gum. Żeby ktoś czegoś takiego nie zrobił, że nie będzie używał tych gum, powie, a po co mi te gumy, zamocuję tak, no ewentualnie dam tutaj jedną taką gumkę, żeby tutaj się nic nie amortyzowało i tak dalej. I dociągnę tutaj na maksa tymi właśnie śrubami imbusowymi. Nie, bo jeżeli na maksa dociągniecie i nie podłożycie żadnej tutaj gumki, może spowodować to, że tutaj po prostu to jest aluminium i to aluminium może tutaj gdzieś pęknąć, więc to trzeba bardzo dobrze spasować i jak już będzie się dobrze trzymało, na sam koniec delikatnie tylko dociągnąć tutaj. Więc no jest fajny, jest fajny bagażniczek. W osiemdziesięciu pięciu procentach wykonany jest z aluminium. Dlaczego w osiemdziesięciu pięciu? No bo wiadomo, ten pałąk do mocowania właśnie bagażu, do zamocowania jakiejś tam bluzy. Jak nam się zrobi po prostu ciepło, ściągamy jakąś bluzę. O to mi chodziło właśnie. Większość bagażników jest tak zrobiona, że nie posiada właśnie czegoś takiego. Zobaczcie, widzicie? Na sprężynie. Pyk. A tu sobie po prostu położę bluzę Mocne sprężyny zamknie i nie będę się martwił, że gdzieś po drodze tą bluzę, przemieszczając się z górki gdzieś po lesie, zgubię po prostu, bo to będzie wszystko tutaj mocno się trzymało. I teraz tak, ten wiadomo pałąk do mocowania jest wykonany ze stali. Tutaj magnesik przyciąga, tak samo sprężyny. Reszta elementów to jest aluminium, zobaczcie. To jest wszystko wykonane z aluminium. Tutaj magnesik nigdzie nic nie przyciąga. Tutaj wiadomo, te imbusowe śruby też są wykonane ze stali, więc magnes tu przyciąga. Więc zobaczcie, widzicie? Naprawdę bardzo porządny bagażnik. Jeżeli chodzi o wymiary, długość tutaj jego całkowita odtąd dotąd to jest około czterdziestu trzech centymetrów. Tutaj, gdzie mocujemy po prostu sobie nasz towar, który będziemy przewozić, jakąś bluzę odtąd dotąd, tutaj, to długość tego jest trzydzieści cztery centymetry, szerokość tutaj dwanaście i pół centymetra. Jeżeli chodzi o wysokość między tutaj tym elementem, a tutaj tym, to jest dokładnie dwadzieścia sześć centymetrów. No fajne, fajne, naprawdę. I teraz najważniejsza rzecz, ktoś powie, ile to kosztuje? No słuchajcie, ja dałem za ten bagażnik pięćdziesiąt dziewięć złotych plus koszt wysyłki, więc uważam, że za to porządne, bo naprawdę to jest wszystko tutaj porządnie wykonane, aluminiowe, porządne spawy, widać, że no, to nie jest jakaś fuszera, to jest naprawdę wszystko ładnie wykonane. E, wiadomo, no trudno powiedzieć coś, co się kupuje jako nowe, dopiero po jakimś użytkowaniu roku, dwóch, będzie można coś więcej powiedzieć. Jeżeli chodzi o bagaż, maksymalną jego wagę, jaką możemy zamocować na tym tutaj bagażniku, to jest dziesięć kilo. Czyli standardowo wszystkie bagażniki, obojętnie jaki macie rower, no nie licząc jakichś tam rowerów holenderskich, bo te bagażniki w rowerach holenderskich to naprawdę czasami są takie, że możemy nawet trzydzieści kilo na niego tam po prostu zamocować. Ale te standardowe takie wszystkie bagażniki do dziesięciu kilo bagaż można, wiadomo, czasami wytrzyma więcej taki bagażnik, ale żeby nic się nie uszkodziło, z tego co producent podaje, maksymalnie wagę dziesięć kilo możemy, czyli dziesięć kilo ziemniaków z marketu możemy bez problemu sobie przywieźć na takim właśnie bagażniku. Z ciekawych takich rzeczy powiem Wam, że tak, zobaczcie, tutaj z tyłu mamy takie plastikowe mocowanie. Jest to mocowanie do albo odblasku, albo jakiejś lampki rowerowej. E, są takie, że widzicie, o. I to można po prostu też wyciągnąć. O, to jest wyciągalne.
E, więc można z czymś takim iść do sklepu i sobie po prostu powiedzieć, pokazać w sklepie: panie, mam coś takiego i do tego chciałbym zamocować jakąś lampkę. No i facet nam po prostu tam dopasuje i później wracamy z powrotem z zamocowaną już lampką i zobaczcie, pyk i gotowe.
Jeszcze Wam pokażę lampkę, która idealnie się nadaje właśnie do tego bagażnika. Zobaczcie, mocowana właśnie pod bagażnikiem, tu z tyłu. Jak się zaświeci, tak ładnie to świeci. I to jest właśnie dedykowana idealnie do tamtego mocowania na bagażniku. Więc może sobie później taką kupię. To mam zamocowane w moim rowerze D B S-ie norweskim.
Więc to też jest bardzo duży ukłon dla producenta, że ej, kto to wyprodukował? Powiem Wam, że nie wiem. I nawet jakbym wiedział, też bym Wam nie <laughs> powiedział, eee, bo to nie jest jakaś reklama tego produktu. Po prostu jestem zadowolonym kupującym, że kupiłem taki bagażnik. Eee, tutaj coś jest napisane. Eee, coś tu jest napisane. No nie, tu jest napisane, że do dziesięciu kilogramów. O, pokażę Wam, o, zobaczcie. To chyba nie jest producent, tylko że do dziesięciu kilogramów i tak dalej. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o pokazanie tego bagażnika przed zamontowaniem. Za chwileczkę go zamontuję w rowerze i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy to wszystko tutaj będzie pasowało, tak jakbym chciał. Jeżeli chodzi o rower, z tego co tam w opisie było podane, jeżeli chodzi o koła w rowerze, do jakiego roweru możemy ten bagażnik zamocować, to koła w rowerze od dwudziestu czterech cali do dwudziestu dziewięciu cali, czyli można powiedzieć od takiego składaka małego jakiegoś tam typu Wigry, no, do standardowego takiego roweru właśnie jakiegoś tam górskiego na kołach dwadzieścia dziewięć, bez problemu da się to zamocować.
Najwyższy czas zamocować ten bagażnik rowerowy do mojego rowerka. Będę to robił w plenerze, z tego względu, że jest piękna pogoda, więc głupio by było robić to w jakiejś piwnicy albo przed garażem, więc wybrałem się w taki piękny tutaj teren. Pierwsza przymiarka. Tu trzeba oczywiście na tą sztycę w tym miejscu trzeba zamocować. Czyli tak, pierwsza przymiarka. Tak to powinno wyglądać. I teraz y, trzeba odkręcić siodełko. Dlaczego siodełko? Y, no bo jak odkręcę siodełko, to po prostu zsunę z góry w dół. Więc najlepsza opcja właściwa, odkręcenie najpierw siodełka. No tu mam z tyłu lampkę, więc ją też trzeba będzie zdemontować, bo będzie przeszkadzać na razie. Więc zabieram się za odkręcenie najpierw siodełka i za chwileczkę zrobię przymiarkę. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Trzeba poluzować tutaj nakrętkę.
Kilka ruchów tylko. O, prosta sprawa. Teraz zdemontować. Tutaj to akurat ta lampka bez żadnych kluczyków, bez niczego, bo to jest po prostu na gumce. O, tak to wygląda, więc lampkę też trzeba zdemontować. No dobra, pierwsza przymiarka, ale powiem wam, że słabo to widzę. No to musi być naprawdę idealnie spasowane. Co prawda jest tych gumek. No i teraz zobaczcie, mam do końca, ale to się rusza tutaj. I ta guma jest nowa, a teraz ona trochę sparcieje. Zimą wiadomo, popęka od mrozu, latem będzie się rozciągać od upału, więc słabo to wygląda. Muszę tutaj, zobaczcie, tu jest troszeczkę luz, tu muszę dociąć taką małą gumkę i włożyć jeszcze z tej strony. Dobrze, dociąłem taką gumkę i spróbuję ją włożyć z tej strony, wcisnąć. Ok, i teraz dociągnę te dwa wkręty i zobaczymy, jaki będzie efekt. Trzeba oczywiście ustawić równo to, symetrycznie do tylniego koła. No i dokręcamy. Więc no powiem wam, do końca to rozwiązanie nie jest za dobre. Tak mi się bynajmniej wydaje. No, minimalnie się buja, ale już jest lepiej, jak podłożyłem tą gumkę. Dobra, teraz do oporu dociągnąć. Ale tak jak mówiłem, nie za bardzo, żeby czasem ten, ta obejma aluminiowa nie pękła. I jak to wygląda? Czy jest symetrycznie? Tylko patrzmy na oponę, nie na błotnik, bo błotnik wiadomo jest ruchomy. Dobrze, jest ok. Tak to wyszło.
Teraz spróbujmy złapać za bagażnik i podnieść rower. No, trzyma się, jest ok. No dobra, to teraz tak. Siodełko na swoje miejsce, ale zanim siodełko założę na swoje miejsce, lampkę oblaskową z lampką taką normalną, pozycyjną. Mm, a teraz to wam powiem, że to słabo wyszło. Trzeba będzie gdzieś zamocować tutaj, na dole, w tym miejscu. Bo teraz tutaj to bagażnik będzie zasłaniał. Mhm. Nie będzie to wcale fajnie. Ok. Teraz siodełko wędruje na swoje miejsce. Tak samo trzeba wyrównać i dokręcić nakrętkę. I teraz Wam pokażę efekt końcowy. Wszystko już jest zamocowane razem z lampką. I teraz zobaczcie, wygląda to tak troszeczkę, można powiedzieć, dziwacznie, bo bagażnik jest bardzo wysoko nad tylnym kołem, nad błotnikiem tylniego koła. No, jest bardzo wysoko. No niestety, dlatego tak, bo taka konstrukcja tutaj na sztyce, wiadomo, to jest zawsze wyżej. W niczym to nie będzie przeszkadzać. Absolutnie. Może tylko tak trochę dziwnie wizualnie to wygląda na pierwszy rzut oka. Ja się bardzo szybko do tego przyzwyczaję, więc na pewno będzie tak jak jest. Jeżeli chodzi o lampkę tutaj, tą z tyłu, no to niestety tutaj jakby ta lampka była i bym położył jakiś plecak, jakiś bagaż z tyłu i jechał wieczorem, to jak ona by mrugała, świeciła, no to niestety nie byłoby tego widać, więc przeniosłem lampkę tutaj w to miejsce. To było jedyne miejsce, gdzie ona będzie widoczna, nie będzie przeszkadzać. E, dlatego, że ona jest taka konstrukcyjnie, że widzicie, na rurkę musi być zamocowana. Więc wyszło jak wyszło w tym miejscu. E, może później jakąś inną lampkę dokupię, to ona będzie tutaj w tym miejscu, z tyłu. Ale na razie taką lampkę mam, jaką mam, więc zostawiłem jaka jest. Przecież nie będę dokupywał specjalnej lampki do tego tutaj mocowania na bagażnik, bo to by było głupie. Więc zostawiłem tak to, jak to wygląda. To tyle, co chciałem powiedzieć, pokazać, jeżeli chodzi o bagażnik do roweru M T B. Moim zdaniem najlepsza, najtańsza oferta, jeżeli chodzi o bagażnik aluminiowy do tego typu właśnie rowerów. Jeżeli bagażnik Wam się spodobał, to łapka w górę, będę wiedział, że było warto go pokazać.
Dziękuję wszystkim za subskrypcje, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach, które niebawem się pojawią, o różnej tematyce, nie tylko rowerowej. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia, cześć!